Witam serdecznie. Dzisiaj podam Ci trzy zachowania, dzięki którym będziesz o wiele bardziej atrakcyjny dla każdej kobiety. Także słuchaj uważnie. Pierwsza sprawa, powinieneś nagradzać i karać kobietę za jej zachowanie. I teraz oczywiście zaraz się tutaj zleci tłum kobiet i zaczną pisać, jak to? To jest manipulacja, nie wolno tak robić. Przecież kobieta nie jest małpką w cyrku. No tak, nie jest małpką w cyrku, ale przecież wy kobiety same to robicie. Zwróć uwagę na to, że kobieta, jak nie jest zadowolona ze spotkania, no to ona nie będzie ci potem odpisywać na es em esy. I celowo, podświadomie to robi, żebyś ty do niej kolejny raz napisał, a żeby ona się poczuła atrakcyjnie. Ale jak już facet nie odpisze kobiecie, to jest manipulatorem, to jest zły, niedobry i trzeba tak naprawdę go zostawić. No tak to nie działa. Tak naprawdę jeśli chcesz wypracować dla siebie dobrą relację z kobietą, to za niektóre zachowania, za te dobre zachowania, trzeba powiedzieć, ty musisz kobietę nagrodzić, a za te złe zachowania ukarać. Tylko wtedy ona się nauczy, jak być dla ciebie dobrą dziewczyną i jak się o ciebie starać. W innym wypadku, niestety, bardzo dużo stracisz, kiedy przykładowo kobieta nie ma dla ciebie czasu, a ty proponujesz kolejne spotkanie, a ty do niej wypisujesz es em esy. Wtedy nagradzasz kobietę za złe zachowanie, a ona przestaje być zainteresowana i zaczyna cię karać ciszą czy po prostu brakiem, e, tutaj zainteresowania co do dalszej relacji. Tak to niestety wygląda. Więc ten mechanizm musisz wdrożyć w swojej relacji z kobietą od początku. Inaczej kobieta nie będzie cię słuchać, nie będzie cię traktować jak autorytetu i nie będziesz dla niej naprawdę ważnym facetem. Wszystko to, o czym powiedziałem przed chwilą, wpływa na to, że kobieta cię postrzega jako faceta, który jest dla niej numerem jeden, tak? Który potrafi ją sfokusować, który potrafi skoncentrować jej uwagę na sobie. I teraz, jeśli ty jako mężczyzna nie masz tej umiejętności, nie masz tej wiedzy, no to bardzo często ko-, kobieta może być rozproszona swoją uwagą na kolegów, na znajomych, a ty będziesz jednym z wielu. Jeśli potrafisz stosować ten mechanizm nagrody i kary, kobieta będzie zwrócona uwagą w twoim kierunku i będzie więcej myśleć o tobie. Przekonaj się sam, jak to działa. Kolejna kwestia, która jest istotna. Element osobowości drania, niemiłego faceta. Jak jesteś zbyt dobry dla kobiety, uczynny, miły, zawsze dostępny, ona cię nie będzie postrzegać w dobrym kontekście. Dlaczego? Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Dobra, no to jest pozostałość ewolucyjna, wiem, ale <laughs> zauważ, że bardzo często kobiety wspominają tylko tych złych chłopców. Ile to ja się nasłuchałem od kobiet, jak to ją facet zostawił, jaki on był straszny, niedobry i ile razy potem obserwowałem, jak ta kobieta do niego pisze, stara się i znowu są razem. Bardzo często mam takie konsultacje. Chłopak poznał dziewczynę, rozstała się z takim draniem, bad boyem, na co trzeba zwrócić szczególną uwagę i potem za chwilę Kiedy na początku oczywiście się temu chłopakowi wypłakiwała, jaki to był zły ten jej były facet, jak ją tutaj potraktował, ta dziewczyna zostawia tego chłopaka, który tak ją pocieszał i wraca do byłego, i wraca do tego drania. To jest pozostałość ewolucyjna. I nie chodzi o to, że ty masz być napakowany i ogólnie masz budzić respekt <laughs> wszystkich ludzi dookoła. Chodzi o to, że masz być mentalnie twardy dla dziewczyny. Jeśli ona próbuje cię zmanipulować, próbuje wejść ci na głowę, ty musisz pokazać swoją ciemną stronę. Musisz pokazać swoją ostrą, męską osobowość. Jak tego nie zrobisz, no to kobieta przestanie cię postrzegać jako faceta, który jest dla niej cenny. To jest bardzo często naturalne, a też niejednokrotnie macie z tym problem. Dlaczego? Bo boicie się odmówić kobiecie, boicie się jej powiedzieć prawdę, boicie się ją olać czasami, kiedy trzeba, tak jak mówiłem na początku, albo boicie się zachować w ten sposób, który ją podnieci, bo wy to uważacie za coś niestosownego lub niegrzecznego. Miałem bardzo wielu facetów na szkoleniach, prawników i tak dalej i oni często są zbyt grzeczni po prostu. Kiedy ja mówię takiemu facetowi, no to weź jej wyślij es em es a, żeby więcej cię nie pisała, no to on po prostu patrzy na mnie, jakby nie wierzył w to, co usłyszał. Ale musisz wiedzieć, że jeśli w pewnym sensie jesteś niedostępny dla kobiet i one to wyczuwają, że ty do końca no, nie jesteś zainteresowany rozwojem tej znajomości, to właśnie wtedy będą się pojawiać ciekawsze efekty, bo kobieta będzie o ciebie zabiegać, bo kobieta bardziej się będzie o ciebie starać. Właśnie z uwagi na to, że masz sobie ten element osobowości drania, faceta, który ją kusi do grzechu, do seksu, który chce ją zabrać do łóżka i który być może nawet nie myśli o kolejnym spotkaniu. To działa, to działa i warto się o tym przekonać. Kolejna kwestia, kolejne zachowanie, którego warto się nauczyć, które warto przyswoić. Naucz się odmawiać kobietom. Powiedz kobiecie, nie mam dzisiaj czasu, żeby się z tobą spotkać. Jednak przekładamy spotkanie, bo nie mam czasu. Wiesz co, nie pisz dzisiaj do mnie, bo jestem zajęty. Nie rozmawiajmy już dzisiaj więcej, bo będę miał teraz coś ważnego do zrobienia. W ten sposób informujesz kobietę, że ty masz coś ważniejszego do zrobienia, a więc musisz być kimś ważnym, czujesz się kimś wartościowym, który ma wyższe cele niż sama kobieta. I dlatego często kobiety skupiają się wokół facetów, którzy mają inne zajęcia oprócz niej, tak? Jeśli ty jesteś skoncentrowany na swojej pracy, firmie, a ona jest tylko dodatkiem do twojego szczęścia, życia, bardzo często kobieta będzie szybko inwestować. I być może nawet nie będziesz musiał tutaj wiele z tych sztuczek używać, jeśli pokazujesz takie podejście. Ale jak ty pokażesz kobiecie, że ona jest dla ciebie najważniejsza, że jest celem twojego życia, będziesz chciał jej pomagać po rozstaniu z tym byłym chłopakiem, facetem, no to niestety jesteś przegrany, bo kobieta widzi w tobie słabość, widzi w tobie to poświęcenie, że ty tak bardzo prosisz o jej uwagę, atencję, że zrobisz dla niej wszystko. I to jest właśnie ten problem, który często macie i warto sobie zdać z tego sprawę.
Jeśli potrafisz odmówić kobiecie i ona się wkręca i powtórzysz to wielokrotnie na wielu sytuacjach, a nawet spławiasz niektóre kobiety, zachowujesz się jak facet typowo atrakcyjny, spotkałeś się dwa razy z dziewczyną, ona potem do ciebie pisze, a ty jej wysyłasz es em es a, wiesz co, nie pisz już do mnie więcej, bo ostatnie spotkanie mi się nie podobało. Ona się będzie nakręcać, ona będzie ci wysyłać więcej es em esów. A może ci nie wyśle, może się z tobą pokłóci, to nie ma znaczenia. I tak na większej statystyce umocnisz swój charakter i poczujesz się dużo ważniejszy dla kobiet. To działa, przetestuj, nie musisz mi wierzyć. Oczywiście to może być trudne, jak do tej pory byłeś taki miły, ale jak się tego nauczysz, efekty będą zaskakujące. Bo to jest to, o czym ja mówiłem też w innych filmach, tak? To jest ten mechanizm odrzucenia, na który często silnie działają kobiety, e, silnie oddziaływują kobiety. To znaczy, że jeśli ty zabraniasz kobiecie czegoś, ty ją odrzucasz, zostawiasz, ty ją olewasz, ty ją porzucasz, ty tak naprawdę z niej rezygnujesz, ona momentalnie się czuje dla ciebie bezwartościowa, nieatrakcyjna. Na co żadna kobieta, która chce się szanować wśród męskiej publiczności, nie może sobie pozwolić, dlatego próbuje o ciebie zabiegać. Tak to działa, przekonaj się sam. Jeśli moje filmy ci się podobają, podeślij koledze, znajomemu. Myślę, że warto słuchać prawdy na temat relacji z kobietami. Przygotowałem dla Ciebie w tym miesiącu mój najnowszy kurs. Osobiście uważam najlepszy, jaki nagrałem. Wysokie poczucie wartości dwa zero. Jak wpływać na kobiety wysokim poczuciem wartości, jak wciągać dzięki temu kobiety do interakcji, uwodzić, jak rozwijać, utrzymywać związek za pomocą wysokiego poczucia wartości. Cały ten najnowszy kurs Wysokie Poczucie Wartości dwa zero do jutra do północy możesz jeszcze pobrać dwieście złotych taniej, także skorzystaj. Fenomenalna wiedza, która sprawi, że kobiety o wiele łatwiej się będą angażować w znajomości z tobą i przestaniesz mieć problemy z kobietami. Naprawdę świetny materiał, bez wysokiego poczucia wartości kobiety cię będą zdradzać, zostawiać, oszukiwać, bo wyczują, że jesteś słaby, że nie jesteś dla niej prawdziwym mężczyzną. Pobierz sobie ten materiał, naprawdę warto. Do jutra dwieście złotych taniej. Wszystko masz opisane pod spodem.